Dlaczego aż 92% ludzi nie realizuje swoich celów? Większość ludzi stawia sobie cele jak życzenia. Chcę być bogaty, chcę schudnąć, chcę mieć wymarzone auto, chcę mieć jacht. A wiesz, gdzie tkwi problem? To, że nie masz rozpisanych celów konkretnie i z planem. Chcesz mieć wymarzony samochód? Ile musisz mieć pieniędzy, by go mieć? Podam Ci teraz trzy proste kroki, jak Twoje życzenia, marzenia zmienić w cele, które da się później zrealizować. Krok pierwszy. Cel musi być mierzalny. Na przykład zaoszczędzę 200 euro w 2 miesiące. Różnica między innymi celami a tym, to widzisz dokładnie, ile masz zaoszczędzić w jakim okresie czasu. Cel musi być realny. Nie od razu maraton, ale 5 km biegu. Później kolejne 10, 15, no i 3. Cel potrzebuje dyscypliny czy konkretnego systemu. Cel wymaga codziennych kroków, które cię do tego zbliżą, a nie tylko samego marzenia i myślenia o nim. Przykład, pieniądze nie pojawią ci się nagle z nieba, bo myślisz cały czas o nich. Musisz zacząć działać, by je zrealizować. Pytanie teraz do ciebie, do którego celu chcesz wrócić w tym roku i go jeszcze zrealizować? I napisz go w komentarzu.